W naszym spotkaniu. Stwierdzam, że jesteśmy w komplecie, a więc możemy dokonywać prawomocnych wniosków, uchwał. Dobrze. I czy ktoś z Państwa, za wszyscy zapoznali się z protokołem z poprzedniego?
Mhm.
Czy wnosicie Państwo jakieś uwagi do protokołu z poprzedniego spotkania?
Nie mam uwag.
Czy do dzisiejszego spotkania są jakieś uwagi, czy coś zmienić, dodać?
Nacisnęła.
Jak Państwo wiedzą, otrzymaliśmy odpowiedź na nasz wniosek do Pana Burmistrza dotyczący sprawy poszerzenia działalności biblioteki o to, żeby biblioteka sprowadzała na żądanie czytelnika wybrane tytuły, które on sobie zamówi. Odpowiedź Państwo poznali. Czy ta odpowiedź dla Państwa jest satysfakcjonująca?
Tak.
Tak. Tak.
Proszę, jeśli można.
Ja tylko chciałam powtórzyć, że odpowiedź pani dyrektor biblioteki jest wyczerpująca. Zrobiła wszystko, co możliwe, wskazała, wskazała możliwości uzyskania danej pozycji książkowej, nawet jeżeli nie ma jej w danym momencie w bibliotece. I więcej chyba już nic nie może zrobić. Także myślę, że ponieważ jest to tak, tak mnie się przynajmniej wydaje, taka jednorazowa akcja.
Zaznaczone jest, że to jest jednoosobowy wniosek.
Tak. Nikt więcej nigdy tak, nie pytał, nie prosił, nie wnosił o nic, więc myślę, że, że sprawa jest, powinna być zamknięta.
Nie było wcześniej takiej sytuacji, więc.
Dziękuję.
Wobec tego przechodzimy, wobec tego przechodzimy do następnej naszej skargi, którą mamy rozpatrzyć. Jest to skarga na działalność pana burmistrza, skarga pana L K. Państwo zapoznali się, zapoznani są z tą skargą. I teraz Państwo, jakie wnosicie uwagi, czy jakie Państwa opinia jest w tym temacie?
Jeżeli można, panie przewodniczący, szkoda, że nie ma tutaj pana wnoszącego skargę, bo z reguły bywa.
Bardzo proszę.
Niemniej jednak pytanie jest proste. Czy zwołując zebranie, zapytał w ogóle pana burmistrza, czy w tym czasie ma możliwość przyjścia na takie zebranie, bo jeżeli burmistrz zwołuje, to on na takim zebraniu osiedlowym jest.
Bo sama na nim bywam. Natomiast jeżeli sobie przewodniczący decyduje o dacie, to musi najpierw ją, z tego co mi wiadomo, uzgodnić z władzami miasta. I teraz pytanie, czy uzgodnił, bo cała skarga dotyczy tego, że pan burmistrz nie pojawił się na zebraniu. Więc jeżeli uzgodnił, a pan burmistrz się nie pojawił, no to można byłoby cokolwiek myśleć na ten, na ten temat. Natomiast jeżeli nie uzgadniał terminu, no to wydaje mi się, że w tym momencie ja w każdym razie uważam, że skarga jest niezasadna. Dziękuję.
Bardzo proszę, panie Kazimierzu.
Panie Przewodniczący, Panie Radne i Panowie tutaj na sali. Oczywiście tutaj moja przedmówczyni już powiedziała tak dużo, to Pan burmistrz zwołuje zebrania na wniosek przewodniczącego. Ten pan nie jest przewodniczącym osiedla. Nie wiem, czy jest w zarządzie, ale nie jest przewodniczącym, to przewodniczący osiedla.
Chyba był w zarządzie, nie wiem, czy jest teraz.
Ale, ale to kiedyś, ale teraz jest inny przewodniczący, jest pan Biskup tam przewodniczący.
Tak. Tak, tak, tak.
Więc tutaj, bo to, to było zasadne tutaj to, co, co moja serdeczna koleżanka powiedziała, bo to przewodniczący zarządu osiedla ustala termin zebrania, e, powiadania pana burmistrza, czy osoby przez niego wydelegowane, że w tym i tym czasie będzie, czy, i czy te o, osoby będą. Bo jeżeli pan burmistrz takie zebrania, na które starałem się zawsze jeździć, to były uzgadniane z zarządem osiedla i wtedy była ustalana i godzina tych spotkań, i mieszkańcy byli poinformowani przez odpowiednie obwieszczenia, które tutejszy urząd rozwieszał i przewodniczący danego i członkowie zarządu osiedla te obwieszczenia rozwieszali. Więc tutaj ja też jako członek tej komisji uważam, że nic nie było żadnych uchybień ze strony tutaj urzędu i osoby pana burmistrza, żeby można mówić, że ta skarga jest zasadna. Ta skarga jest bezzasadna, bo no, każdy nawet z nas radnych może powiedzieć, że zwołuje zebranie mieszkańców, ale jeżeli nie ustalił danego terminu z, tutaj z gospodarzem miasta lub odpowiednimi delegowanymi przez niego urzędnikami, no to nie możemy mówić, że nie dopełnił swoich obowiązków. Także uważam, że skarga w całości jest bezzasadna.